do nieba, wzniesione wzburzeniem łacina spieniona na wargach, żył sznury na skroniach, przekrwione spojrzenie Przekleństwo, modlitwa lub skarga. Pod nos podtykane i palce i pięści Na rację, o racji trwa bitwa czablistą bolszczyzną, cnie i Przekleństwo, skarga, modlitwa Czas ratować państwo, chore szlak nie trafia Ergo sum po sąsiadach Partię zbiorę, uczynimy szum ten brusom garduje, ten wiednia partyzant, ów ruskiej się chwyta sukienki, a troską każdego szczęśliwa ojczyzna, stąd modły, przekleństwa i jęki. Polityką zwie się ów spór panów braci W kolokwiach elektas elektem Zlepiają szarakom złociści magnaci Wśród więków modlitw i przekleństw Czas ratować państwo chore Szlak nie trafia ergo sum Po sąsiadach partie zbiorę Uczynimy szum Pojedziemy Policy wszak Warszawa to nie Rzym, tam rabują Przedawczycy, poświecimy im, poświecimy im, poświecimy im. Co czub i bąsiska, to wróż i historyk, niezbite też ma argumenta, lecz biednie Sobieskich i pskowy Batorych, dziś każdy inaczej pamięta. Więc grunt to obyczaj, obyczaj rzecz święta, by rzecz pospolita zakwitła. Niech rządzi kto bądź, byle wolnych nie pędą, w przekleństwach, skargach, modlitwach. Czas ratować państwo, chore, szlak nie trafia. Ergo sum. o sąsiadach, partię zbiorę, uczynimy szlur. Uczynimy szlu. Wszak Warszawa, bo Rzym, tam rabują przedawczycy. Poświecimy ich. Poświecimy, ich. Poświecimy ich. Jest nas patry siła, żaden nam nie straszny bruk, a ojczyzna sercu miła i łaskawy Bóg. To zniesiemy na szabelkach strajców, co nam podzą rej, Rzeczpospolita jest wielka, straży dla nas jej. Ramiona do nieba wzniesione przed zgonem, krew czarna, zaschnięta na wargach, a w oczach otwartych milczenie zdumione, i skar. Zniesiemy na szabelkach zdrajców, co nam wodzą rej. Rzecz pospolita jest wielka, czy starczy dla nas jej?